Ej, pogadajmy chwilę o trzecim sezonie Tego lata stałam się piękna. The Summer I Turned Pretty. Co się stało w tym sezonie? <laughs> Jakby. Nie wiem jak wy, ale ten serial był takim moim absolutnym guilty pleasure i chyba taką jedyną teenówką, którą oglądałem jako dorosły człowiek. No i miałem w sobie naprawdę takie ciepłe kluchy. Jakby ja się czułem, jakbym znowu miał szesnaście lat, bo przeżywałem każdą tą rozterkę, każdy ten problem, każdą kminę. No i odpaliłem trzeci sezon i co, co tam się wydarzyło? Nie wiem, czy to wina bardziej tej turbo koślawej i jakiejś takiej przesadzonej gry aktorskiej, czy scenariusza, który po prostu jest pełen wybuchów. Każda rozmowa, awantura jest po prostu, wiecie, ultimate. Tam się dzieją takie cyrki. I wiecie, powiedzmy to sobie jasno, ci aktorzy nigdy nie byli wybitni. To są młodzi ludzie, którzy fajnie się spisali w jakiejś koncepcji, ale to nie są wspaniali aktorzy. No ale teraz to jakoś wybitnie wychodzi na wierzch. Wydaje mi się, że to jest wina tego, że jak oni mieli po te szesnaście siedemnaście lat na ekranie, to to trochę pasowało. Taka infantylność, taka czasem nieudolność w podejmowaniu decyzji. Ale jak już patrzymy na nich w trzecim sezonie jak na dorosłych ludzi, to to jest tak nieprawdopodobne. Tak cringe'owe momentami. A jeszcze jako reprezentant teamu, tak ja wiem, tu się zrobi kontrowersyjnie, teamu Jeremiah. Co oni zrobili z moim Jerem? Jakby co się stało z tym chłopakiem? W sensie szczególnie pierwsze dwa odcinki. Chłopak, który wcześniej tyle rzeczy ogarniał, opiekował się matką, on miał w głowie poukładane. No to nagle nie, no maila nie potrafi wysłać. I powiem wam tak, pierwsze dwa odcinki tego sezonu, no we mnie rósł niepokój niesamowicie, bo sobie myślałem, nie, nie, to nie jest ten serial. Trzeci odcinek. Ja pier... apogeum nieznośności, jakby niezrozumiałych dla mnie sekwencji. Tragedia. Ale w czwartym odcinku, uważam, że w czwartym odcinku wraca ta iskierka, wraca ta magia The Summer I Turned Pretty i w końcu są jakieś rozmowy, w których możesz się zaangażować, w których emocjonalnie to jakoś z tobą rezonuje, w których, no nie wiem, ja pierwszy raz po czwartym odcinku miałem taki, wiecie, mini smutek w sobie, że skończyłem oglądać i mam takie, hmm, no trochę sad. Ci rodzice w końcu jakieś takie racjonalne dialogi dostali, bo w tych pierwszych odcinkach to oni po prostu, no, gorzej niż te dzieci. Ja jeszcze trzymam kciuki, że nie zepsują mi mojego ukochanego guilty pleasure i że ten serial wstanie z kolan. Ale dajcie mi znaka, jak wasze wrażenia póki co. No i oczywiście pytanie graniczne dzielące społeczeństwo, który team jesteście?